Entuzjastycznie Państwa jak zwykle witam, godzina 9:09 z dobrą dykcją. Zapraszam na naszą poranną rozmowę o błędach w sprzedaży, a moim gościem niezmiennie jest...
Rafał Żak, najbardziej entuzjastyczny z tych trzech na razie wejść.
O, no to rzeczywiście widać progres.
Tak, i dykcja, wnioski z błędów.
Wyciągasz błędy, nie błędy, wyciągasz wnioski z błędów, czyli stosujesz gold.
Tak.
Właśnie o tym goldzie żeśmy ostatnio sobie rozmawiali, ale oczywiście powiedzieliśmy, że to nie jest jedyny sposób, czyli taka analiza celu, potem jakiegoś tam analiza tego, co osiągnąłem, czego właściwie się nauczyłem i co bym zmienił, ale jest jeszcze jakieś, jak rozumiem, inne metody, żeby się trochę z tym swoim własnym problemem porażek i niepowodzeń zmierzyć.
Tak. No my powiedzieliśmy o Goldzie w takim sensie indywidualnym, że to jest taka metoda, gdzie ja sobie sam mogę ją zastosować, albo ktoś na mnie może ją zastosować.
Tak. Albo szef, nie? Tak.
Ale też nie zapominajmy, że najczęściej jednak osoby gdzieś tam zajmujące się sprzedażą pracują w jakichś większych strukturach niż tylko ja i szef. W związku z tym mamy jakby kolegów, koleżanki, którzy zajmują się czymś podobnym i też możemy próbować skorzystać z ich doświadczenia.
No tak. Mhm.
No i mnie się nasuwają dwie metody czy dwa pomysły. Oczywiście to, czy my będziemy w stanie zastosować w swoim zespole, po pierwsze zależy od gotowości tych ludzi konkretnych, ale też organizacji, no bo też jakby organizacja musi to jakoś wspierać.
No tak.
Natomiast ja bardzo lubię takie podejście, że czasami nie trzeba się zastanawiać, jak to robić, żeby ludzie chcieli się od siebie uczyć, tylko trzeba im kazać się uczyć. Wiesz, na przykład z perspektywy menadżera zaprojektować spotkania, które temu mają służyć. Bo mnie się wydaje, że czasami my się za bardzo zastanawiamy, jak zrobić, żeby ludzie w zespole dzielili się wiedzą.
Mhm.
Można im po prostu kazać się dzielić wiedzą. Znaczy wprowadzić w cykl spotkań, wiesz, jakichś tam zespołowych spotkania, które temu służą, nie? Tak.
Na przykład, ale co, że na przykład, nie wiem, robimy sobie co poniedziałki odprawę i umówmy się, że ostatnie pół godziny tej odprawy każdy z was przygotuje coś, tak? I będziemy się dzielić wiedzą.
Tak, tak.
O to chodzi?
Wiesz, my to na przykład, my to znamy bardzo dobrze z firm pracujących agile'owo w tych scrumowych metodologiach. Tam jest taki, wśród licznych spotkań, które w tych metodykach są prowadzone, są tak zwane retrospektywy.
Tak.
I retrospektywa to jest spotkanie, gdzie sobie analizujemy dwa poprzednie tygodnie pod kątem tego, co wyszło, co nie wyszło.
Mhm. Okej.
Czyli jakby, wiesz, my się nie zastanawiamy, jak sprawić, żeby ci ludzie chętniej gadali o tym, co nie wyszło, tylko im mówimy, raz na 2 tygodnie macie takie spotkanie. I wiesz, i to jest jakby metoda pracy i system pracy, a nie chęć tych ludzi. To nie jest tak, że ludzie w IT chętniej o tym gadają, oni po prostu mają jakby podejście, w którym trzeba o tym gadać. I teraz jak mówisz o tym na przykład pół godziny do wykorzystania w trakcie jakiejś tam odprawy, no to po pierwsze to, co się bardzo dobrze sprawdza, to jest wykorzystanie tego do takiej pracy, w której no na przykład jak ja jestem handlowcem, to mogę opowiedzieć o swoich przygodach z jakimś klientem, a zadaniem pozostałych jest pomóc mi to zrozumieć. Czyli na przykład wiesz, czuję, że mi coś nie idzie, jestem w jakimś martwym punkcie i tak dalej.
Mhm.
Opisuję tą sytuację wszystkim, którzy ten zespół tworzą i zadaniem tych wszystkich osób jest spróbować mi albo podpowiedzieć, co mam zrobić, albo spróbować mi podpowiedzieć, jak ja to mam rozumieć, co tam się dzieje w relacjach z klientem.
Tak, i to jest taka, wiesz, praca pod tytułem czuję, że mi coś nie idzie dobrze, to jeszcze nie jest taki moment, że wiem, że zawaliłem. W związku z tym, z perspektywy kogoś, kto miałby to zrobić, to jest też, wiesz, to nie jest tak, to nie wymaga takiej odwagi, bo ja się nie muszę przyznać, zawaliłem kontrakt, tylko muszę powiedzieć, że nie rozumiem relacji na przykład z klientem, nie? Oczywiście bardziej to dotyczy takiej sprzedaży, która jest tam długo trwała, ale ja muszę powiedzieć, że kiedy sam uczestniczyłem w takim cyklu spotkań z perspektywy analizy na przykład pracy z klientami takimi pod usługi rozwojowe, to ja się wielu rzeczy nauczyłem dzięki temu. Na przykład nauczyłem się tego, takiej genialnej prawdy, że jak pracujesz w firmie rozwojowej, znaczy zajmujesz się sprzedażą usług szkoleniowych i nagle portier w tej organizacji, do której przychodzisz, zaczyna cię witać z imienia, to znaczy, że za chwilę cię wywalą ze współpracy. Dlatego, że jesteś w tej firmie za dużo i za chwilę ktoś w HR-ze zrobi ci przerwę pod tytułem musimy odpocząć, bo to zaczyna śmierdzieć.
Mhm.
I to jest jakby, wiesz, rzecz, którą się nauczyłem dzięki takiemu wglądowi kogoś z zewnątrz, nie?
No to ciekawe.
A to jest mega bezpieczne, bo to nie jest opowieść o tym, że coś zepsułem, tylko to jest, ej, słuchajcie, macie też doświadczenie w tej dziedzinie, ja mam takiego klienta, nie kumam, czemu on się tak zachowuje, powiedzcie mi, tak? Dlaczego on się tak zachowuje.
No tak, a wiesz co, ja ci powiem, jaką widzę tutaj zagrożenie jedno.
Mhm.
Trochę mówiliśmy żartobliwie o tych modelach holistycznego coachingu czy coachingu proktologicznego, ale głównie mam na myśli takie myślenie, że te wszystkie modele coachingowe, to jest tak na szybko, zróbmy to szybko, to nie ma co pierdzielić za długo tam.
Mhm.
Potem czasami tak jest, taki wiesz, trener przychodzi na przykład do takiej firmy i mówi, słuchajcie, jaki masz cel na spotkanie? No i to trwa godzinami, dłuższe są te omówienia i te wprowadzenia niż pozostałe spotkanie.
Jasne.
Ja mam takie osobiste poczucie, że ludzie trochę tak nie lubią dzielić włosa na czworo i jak zadajesz pytanie, no co tu możemy, kolego, zrobić lepiej, jak ty rozumiesz tą sytuację, to po 15 sekundach, no to tam idźmy dalej.
Mhm.
Nie masz takiego poczucia, że to takie trywializacja taka.
Dobra, absolutnie, absolutnie mam i teraz powiem Ci, dlaczego moim zdaniem w tej metodzie, o której opowiedziałem, jest szansa, że to znika, ten efekt.
No.
Dlatego, że tutaj to nie jest tak, że menadżer mówi, a teraz pogadajmy o i tam jakby modeluje pracę, ani jakiś tam coach zewnętrzny, tylko to generalnie polega na tym, że to ja jako jeden handlowiec mówię, słuchajcie, mam taki problem do rozkminy, co byście mi doradzili. Że wiesz, jakby podmiotem, w cudzysłowie, proszącym o pomoc jest kolega.
Okej. Rozumiem. Kreatorem sytuacji jest kolega.
Tak, jest kolega. I teraz jakby wiesz jak to jest, jak pracujesz z grupą szkoleniową, no to grupa ma zawsze większy autorytet od trenera.
Tak.
Znaczy w sensie, jak grupa ci coś powie, to jako uczestnik słuchasz tego bardziej.
No oczywiście.
I mnie się wydaje, że to jest siła takich metod. Znaczy oczywiście to wymaga tego, że ten pierwszy się odezwał, ale że to rzeczywiście, ja widzę, jak to działa, jak to funkcjonuje w organizacjach, że to jest trochę tak, wiesz, to nie musi przybierać takich napuszonych coachingowych form. Oczywiście można by to nazwać action learningiem, znowu będziemy mieli jakiś Inc., nie? W sensie jakąś super metodę, ale moim zdaniem to po prostu chodzi o taką rozkminę, którą generalnie w dobrze funkcjonujących zespołach sprzedażowych ludzie i tak robią.
Tak. No dobra, a masz takie doświadczenia, albo słyszałeś o czymś takim, że załóżmy taki handlowiec, nie wiem, słuchając nas albo słuchając kogokolwiek, mówi, kurde, ale to jest dobre, to jest fajny pomysł.
Mhm. Mhm.
I to tylko u nas tak nie ma, bo u nas jest zjebka, ale fajnie by było, gdyby tej zjebki nie było, żebyśmy mogli się dzielić wiedzą.
Mhm.
Drogi szefie, mam taki genialny pomysł, żebyśmy się tak trochę dzielili tymi błędami, takie zrobimy sobie analizę, studio.
Tak.
I wiesz, czy to w ogóle słyszałeś takiej sytuacji, żeby ktoś to wymusił w ogóle?
Tak.
No, bo pomysł dobry, tylko wiesz, jak sobie to zorganizować, nie będąc szefem sprzedaży na przykład, czy tam...
Znaczy, no oczywiście to, wiesz, to zawsze będzie kwestia odniesienia się do jakiejś konkretnej organizacji, bo widziałem takich szefów sprzedaży, którym bym nawet nie próbował proponować, nie? Jakby takiego pomysłu, bo wiem, jak funkcjonują na co dzień, jaka jest kultura jakby pracy tej organizacji.
Tak.
Po pierwsze, mnie się wydaje, że to jest też taka rzecz, którą sobie można wdrożyć jakby chałupniczo, że to nie musi być, wiesz, jakby przez HR ogłoszony system pracy w całej organizacji. To chodzi po prostu o kilku ludzi, którzy tak od czasu do czasu pokminią.
No tak, bo to właśnie można by się skrzyknąć w sumie.
Tak, parę osób, które jakby zobaczą wartość w tym, że ja powiem, ej słuchaj, mam takiego klienta, nie kumam, jak on się zachowuje. Wiesz, to jest trochę tak, jak ja bym zebrał, tak jak jakich osoby jak ty, jeszcze parę osób zajmujących się sprzedażą usług rozwojowych, byśmy sobie od czasu do czasu porozmawiali o, wiesz, o sytuacjach w relacjach z klientami, których nie rozumiemy. I moim zdaniem jest szansa, że nikt z nas nie będzie patrzył, że to nam szkodzi, bo to jest konkurencja, tylko że będziemy się uczyć, no bo jakby i tak jesteśmy <laughs> konkurencją, nic to nie zmienia, nie?
No tak. No tak, nie, no tak, ale oczywiście, no te różne fora nawet takie, prawda, że gdzieś to możemy online też robić czasami, prawda, chociaż ślad w internecie zawsze jest ryzykowny.
Tak. Tak. A z drugiej strony, wiesz, jak powiedziałeś o tych szefach, to jeśli słuchają nas jacyś szefowie, to no badania na temat kultur organizacyjnych pokazują, że jedyna konsekwencja gonienia ludzi za błędy, czyli przyłapywania ludzi na błędach w takiej kategorii winy, powodują, że ludzie uczą się te błędy ukrywać lepiej. To znaczy, że wiesz, że jak budujemy kulturę, w której błąd jest piętnowany, to ludzie mają podejście, zrobiłem błąd, czy ja mogę to ukryć?
No tak.
Jak nie, to czy mam na kogo zwalić i tak dalej, nie?
Ja wiesz co, mam w ogóle takie poczucie też z tymi błędami, bo jakby wydaje mi się, że co do zasady i co do filozofii, to by się chyba wszyscy podpisali, że to w ogóle jest niezłe.
Tak. Tak.
Tylko tak sobie czasem myślę, że no dobra, jeżeli identyfikujemy jakiś błąd, no to pewnie jest jakiś sprawca tego błędu gdzieś tam, prawda?
Tak.
I teraz, czy jeżeli my ujawnimy też trochę te błędy, to czy się nie okaże, że ruszy jakaś lawina po tytuł, no dobra, no to po co my to robimy, skoro błąd jest tu, to może to trzeba go przesunąć, że gdzieś jest taki jakiś wszechogarniający lęk przed, nie wiem, przed obnażeniem jakichś problemów w organizacji nawet, tak? No bo się mogłoby okazać na przykład, że tak naprawdę, naprawdę problemem jest produkt, albo naprawdę problemem jest jakiś system motywacyjny, który się nagle okazał jest kompletnie w ogóle do góry nogami, my chcemy jednego, a handlowiec...
No wiesz, to jest... Tak. No i też długo chodzisz po ziemi i wiesz, że często tak jest, że to nie jest w kompetencjach ludzi, tylko są jakieś twarde rzeczy, które trzeba pozmieniać.
I to tak jest. Tak, tak.
No i teraz jest pytanie, czy to jest coś złego, że to odkryjemy. Znaczy ja też zakładam, że mogę mieć taką pokusę, żeby lepiej nie grzebać. Wiesz, że to jest trochę tak, jak wjeżdżasz na światło, już jest prawie czerwone, ale jednak przymykasz oczy i dociskasz gaz, nie? Żeby jeszcze udało ci się przejechać.
Tak.
Jakby nie chcesz tam się zastanawiać, co by się mogło wydarzyć. I wydaje mi się, że część organizacji tak ma, ale moim zdaniem, no jeśli my taką analizą błędu poszczególnego handlowca nagle dojdziemy do tego, że jednak coś jest skopane w konstrukcji systemu premiowego czy czegoś, no to generalnie z perspektywy organizacji mamy jakiś efekt. Oczywiście to będzie wymagało roboty potem i tak dalej.
No tak, no chyba że się okaże, że na przykład mamy przecież jakiegoś HR-a albo jakiegoś innego, który spędził ileś czasu nad tym systemem, wziął pieniądze i nagle właśnie chwileczkę, to się nie znał na tym, znaczy, zawsze się boję takiego przyłapywania na błędach.
Tak. No. A, okej. Tak.
Rozumiem. No dobra, ale wrócimy do naszych rozmów o błędach, odpowiedzialności za błędy, o sposobie radzenia sobie z błędami, ale to będzie już nie dziś, tylko raczej jednak dnia kolejnego.
Dobry materiał. Jutro.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.